Kochany Andrzejku, z okazji Twoich urodzin, imienin, które dzisiaj przypadają, postanowiliśmy nagrać dla Ciebie specjalny filmik z pewnej windy, którą mijamy praktycznie co tydzień, bywając w jednym z centrów handlowych w Łodzi, ale nigdy nią nie jechaliśmy. W ten oto sposób postanowiliśmy uczcić Twoje imieniny. Także kochany, kochany Andrzejku, z okazji imieninek wszystkiego, wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, szczęścia, żeby Twoja kariera youtubera zawsze jechała w górę, a nie tak jak my teraz w dół. Przede wszystkim w ogóle też dużo zdrowia, szczęścia, pociechy z najbliższych, żebyś dalej rozwijał swoje pasje, uszczęśliwiał nas swoimi super filmikami i tak dalej. Wsiadamy jeszcze raz do windy, a co? O, no widzisz, Andrzejku, już prawie wsiedliśmy. No to w takim razie szef ma teraz tutaj taki czas, czas teraz dla szefa, żeby on złożył ci życzenia.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego i przede wszystkim udanych wypraw góry sobie.
Och, możemy wsiąść.
I jedziemy dalej.
Andrzeju, Andrzeju, tutaj z okazji twoich imienin, ojej, gdzie to się jedzie?
Tutaj niżej, na zero.
Tu, tu? Zero. Och, widzisz, Andrzej, bo my tutaj bywamy w ogóle co tydzień. Co tydzień jeździmy sobie tutaj schodami. Jesteśmy właśnie, tak jak powiedziałam, w jednym z centrów handlowych w Łodzi. Nie możemy niestety powiedzieć gdzie, bo byłaby to pewnie kryptogram, ale zawsze się tutaj dobrze bawimy. Co ciekawe, raczej nie jesteśmy klientami naszego tego miejsca, bo generalnie tu nic nie kupujemy, chodzimy tylko tutaj w celach takich turystyczno-poznawczych. Szefie, wysiadamy. Także, że Andrzejku, jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Buziaki ode mnie i od szefa.